Jestem jakby nowy ja i to jest akurat fajne, te ostatnie walki, które wygrywałem, napędziły to, że, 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 że mi się chce, nie? Już nie patrzę na to na aspekt finansowy, że idę i zarabiam, tylko ja idę i wygrywam, nie? I to jest tym aspektem, że ja chcę dalej wygrywać, chcę dalej być jeszcze lepszy niż byłem w poprzednim roku. Dokładam wszelkich różnych cegiełek, mniejszych, większych, medytacje, różne jogi, różne mentale, chodzenie po lesie, dużo rzeczy, które daje mi naprawdę pewność siebie, wizualizację i wiarę w siebie przede wszystkim, a ta wiara wróciła i to jest też fajne, bo porównując siebie z trzech ostatnich lat, to, to mogę powiedzieć, że zrobiłem milowy krok do przodu i to nie jest tylko moje zdanie, ale myślę, że jakbyś poroz-, porozmawialibyście z moimi przyjaciółmi czy osobami z otoczenia, to, to mogłem śmiało powiedzieć, że w każdym, w każdym mniejszym, większym stopniu zrobiłem duży progres, więc z tych trzech lat wyciągnąłem maksimum, co, mo-, co mogłem. Jestem naprawdę z siebie dumny i, i myślę, że kolejne, kolejne lata jeszcze, jeszcze pozwolą na to, że jeszcze w większych dziedzinach, w różnych dziedzinach będę się rozwijał i że będę jeszcze lepszym człowiekiem, jeszcze lepszym sportowcem i jeszcze lepszym mistrzem dla, dla was, dla Federacji K S W i że będę oby tylko w zdrowiu, jak ja tu mówię, bo, bo to jest najważniejsze, nie?